Mężczyźni są tacy zabawni, zwłaszcza ci z Warszawy. Gdy spotkasz takiego w kościele, wiele z nim nie pogadasz. Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie taka okazja, że ładnie wyglądasz w sukience. I to nie jej fantazja. Mężczyźni warszawscy, warszawscy mężczyźni. Dużo was radości i bratniej przyjaźni. Warszawscy mężczyźni, mężczyźni warszawscy. O nie. Gdy obok staną, już jesteś ich damą.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią, choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć, i wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem. Anioły są wiecznie ulotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, nas też czasami nosi po ich anielskich śladach. One nam przyzwalają i skrzydłem wskazują drogę, i wtedy w nas się zapala wieczny bieszczadzki ogień. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem.
O nie, co się stało z moim robotem? Powiedz coś!
Error czterysta cztery.
Coś jeszcze.
Jestem twoim ojcem.